Dzień dobry, piękny świecie. Witamy się z Wami w kolejnym odcinku naszego vloga. Dzisiaj wstaliśmy bardzo wcześnie, o 6:20, bo planujemy całodniową wyprawę wypożyczoną łódką, pontonem, właściwie z motorem po najpiękniejszych plażach Sardynii. Jedną z nich jest Cala Goloritze. Już Wam mówiłam, że została w tym roku okrzyknięta najpiękniejszą plażą na świecie. Dodatkowo będzie Cala Luna na pewno, gdzie jest ogromna jaskinia i chcemy też dopłynąć do Grotte Bue Marino. Tam czeka nas, mam nadzieję, taki godzinny spacer po jaskini ze stalagmitami, stalaktytami, więc zapowiada się ciekawy dzień. Mamy nadzieję, że tam wszędzie uda nam się dopłynąć, bo czytaliśmy właśnie kontrakt z panem, który nam łódkę wypożycza, że są pewne zasady, czyli na przykład nie możemy przekroczyć 100 metrów, możemy maksymalnie, minimalnie 100 metrów od brzegu płynąć, a z kolei przy wszystkich plażach mamy zatrzymywać się około 200 metrów od brzegu, także no nie jest to mała odległość do przepłynięcia wpław. Liczymy, że nam się to uda. No, zobaczymy na miejscu. Dojedziemy do Cala Gonone, spotkamy się z panem, wyjaśni nam co i jak. Stwierdził, że obsługa takiej motorówki to nie wiedza tajemna i nie potrzeba Einsteina, <laughs> żeby ją prowadzić, więc mam nadzieję, że nam się to też uda. Do zobaczenia na miejscu. A tak by the way, to po prostu Sardynia jest przepiękna. Jedziemy sobie właśnie w środku wyspy i są tu tak śliczne góry, że naprawdę jeżeli tutaj kiedyś zawitacie, to polecamy Wam, żeby właśnie wjechać w głąb wyspy, bo góry są majestatyczne i przepiękne. Bye bye, have a nice day.
Nie.
To trwało 2 minuty? To przeszkolenie? 2 minuty.
Nawet nie.
<laughs> Nawet nie.
15 sekund.
Ale jakiś dobry cwaniak nam się trafił. Generalnie mam wrażenie po prostu na odpierdziel. Ale pędzisz tej. I co, czujesz się bezpiecznie? Hello.
Kara.
Tak? No nie, no nie przesadzaj, weź, ja muszę się trochę oswoić z tym. Głupi jesteś. <laughs> Slowly, slowly. Poproszę do Cala Goloritze. Nie jest źle. Gdzie jest moja life jacket? Dużo emocji, muszę powiedzieć. <laughs> Ale no jest to dosyć na razie proste.
No po prostu droga.
No bo prosta droga i nie ma łódek. I to jest plus też. Taki pewny siebie jesteś, tak. Wszyscy płyną tam, o. A tylko my płyniemy tu środkiem. <laughs> Ja nie wiem dlaczego. Ale piękne to wybrzeże, nie?
A tam jest ta? Takie...
Ta grota wielka. Fajnie, będziemy sobie wracać i wszystko zahaczać po drodze. A tam jakie są groty, weź się obróć. Szok. Ale mamy farta, bo jest po prostu flauta. Ale no fajnie, że tak wcześnie, bo też będziemy sami na plaży. Znaczy sami nie, a pewnie, ale mało ludzi jeszcze, bo teraz dopiero około przed 9:00 się te wszystkie statki takie większe, turystyczne zapełniają. No i oni też tak szybko nie płyną, więc jest szansa, że zobaczymy tą najpiękniejszą plażę, gdy będzie mało ludzi. Sama jestem ciekawa. Ale jaja. Zawsze marzyłam, żeby to zrobić. Nie? Ale zawsze nam odmawiali, bo Piotr nie ma patentu. A tutaj go mieć nie trzeba, to są Włochy. <laughs> Zadowolony? Widzę po tobie, że się podoba. Nie rób mi takich rzeczy. Bardzo zabawne te. Ale ta grota tam jest boska. Dopływamy do najpiękniejszej plaży na świecie. Te strzeliste skały właśnie to są tam. Od Cala Gonone, skąd wypływaliśmy tutaj, to były 22 kilometry. No i zajęło nam to, myślę, że 30-40 minut, jakoś tak. Szybko płynie ta motorówka.
Ale nie było jakiegoś dużego poczucia strachu. Ta plaża jest bardzo malutka. I tam w ogóle, żeby wejść od strony lądu, to są limitowane miejsca. Tylko 150 osób dziennie może wejść od strony lądu. No i gdzieś tutaj musimy się zakotwiczyć 200 metrów od lądu.
Kotwicę.
Ale już? Ja myślałam, że tam do tych bojek.
No, trzeba ją wyjąć.
I co mam z nią zrobić? Ja nie rzucam kotwicy, mówiłeś. Tylko ty.
Na pokład, przygotuj.
A to ona jest gdzieś połączona liną z łódką? Nie. To nie jest takie hop siup. Tu akurat cała lina ma wyjść, bo tu jest głęboko. O, tu chyba jest jej koniec. O czym mówiłeś?
Żebyś wyjęła wcześniej.
A nie słyszałam tego. Dobra, trzeba zakotwiczyć.
Dobra, masz ją przywiązaną? Nie.
To jesteśmy
Dotarliśmy, uff.
na najpiękniejszej plaży świata. Zaraz będziemy tam płynęli spław 200 metrów i chwilkę tam spędzimy.
Bo do samej plaży nie można dobić.
No nie można.
Także musieliśmy rzucić kotwicę 200 metrów stąd. Od brzegu tu płynie jakaś gwardia finansa, to nie my. Nas to nie dotyczy.
My mamy zabecalowane wszystko.
To jest, my jesteśmy porządni obywatele.
Ale jest tu pięknie, nie?
A jest.
Płyniemy, kapitanie.
Ahoj.
Kapitan się sprawdzi.
Ahoj, ahoj przygoda.
<laughs> No. No to dopłynęliśmy. Czy Piotruś jeszcze dopływa? Blisko to nie jest. 200 metrów przepłynąć, tak? To trochę czasu zajmuje, ale jest tu naprawdę bajecznie. Jak twoje wrażenia?
Cudownie. Przepiękna plaża, naprawdę polecam. Tylko to dopłynięcie z pontonu to jest dla tych, co nie lubią albo nie umieją pływać, to w ogóle jest niemożliwe.
Trochę tu płynął, ale dopłynął najważniejsze.
Pić się chce, woda słona.
No i można też tutaj dojść właśnie drogą pieszą, więc idą turyści. I ci szczęśliwcy przynieśli sobie też parasole. I będą tu siedzieć cały dzień, bo tutaj dojście zajmuje około 1,5 do 2 godzin. Dopłynęliśmy do takiej jaskini przy tej plaży. Jaskinia randkowa? Ale czas. Ojej, ale ładnie w tą stronę. Wreszcie jest jak w Chorwacji. <laughs> My jesteśmy, uwielbiamy Chorwację. I mamy teraz dylemat, czy pięknie jest na Sardynii, czy w Chorwacji.
Krofanami.
I ten dylemat będzie nierozwiązany pewnie. Płyniemy do właściwej plaży. Ale wakajki, co? To płyniemy na pontonik. <laughs> Daleko. O, tutaj ten piękny most kamienny.
Płynąć, nie?
No.
Jak ktoś nie umie pływać.
Odpływamy, kapitanie. Ale no bez przesady. Jezus Maryjo. Zaraz takie nerwy. To jest ryby tylko. Po prostu to jest szok, te ryby tutaj. One są ogromne. Takie obiadowe, bym powiedziała. <laughs> Gdzie twoja kusza?
Nie wolno tutaj polować.
Na pewno nie. Dobra.
Skaczesz?
3, 4.
Dopłynęłam na kolejną mini plażyczkę. Prawie bezludną. To płyniemy. Piotr zostawił mnie na plaży. Przypłynęliśmy tutaj, dobiliśmy do brzegu. A ja sam płynie odstawić naszą motorówkę gdzieś tam dalej, bo zostać tu nie możemy. Ale powiem wam, że dla mnie to jest harpagan, nie? Ja go podziwiam, że on w ogóle się nie boi, nie? <laughs> Normalnie to jest szok. Mieć takiego człowieka w życiu fajnie.
Aha. Czyli tutaj dobijają te duże statki i tam się wsiada do nich. Taki port mini. A plaża nazywa się Cala Mariolu.
No.
Tutaj, i gdzie to takie coś dają?
Ty to zawsze musisz mnie przyłapać.
Pyszniutki?
Tak, zimny. Kupą lodu.
Daj spróbować.
No więc takie tu są groty. Jak tam, panie kapitanie?
Wszystko dobrze.
Tutto bene?
Tutto bene. Ale grande.
Prosimy dalej. Kolejna richiesta fermata Cala Sisine.
Tak? To nie jest...
A nie, jeszcze jest Cala Birolia.
To jest Cala.
Nie. Masz. Tu. Ale piękna. Ale zobacz, zaraz się pojawiły ryby na dole.
Mhm. A, szybsza była.
A! A już się zobacz tak, a jest. Tak się nie odważy przypłynąć blisko.
Ale rybki tak.
No. Ale numer. Tu ale skały po prostu tak spadają do tego morza. Fajnie to wygląda.
Skalny strumień.
Jak skalny strumień, naprawdę.
Takie wrażenie, jakby te kamienie się poruszały.
Tak. No przez to, że są na takim spadzie, nie? A zresztą ktoś tam, zobacz, sztucznie do góry zrobił nawet taki mostek.
Tamę jakąś.
Tamę taką, no. I co, kapitanie, gdzie dalej?
No nie wiem, gdzie chcesz. Ty płacisz.
Eja.
Ja jestem tu na usługach. Jak tam, pani kapitan?
Nie boisz się?
Nie, patrzę w ciebie. <laughs>
Fajnie, fajnie. Proste to jak budowa cepa.
Do ognia!
Internety pokazały, że to Cala Sisine. Też z takimi pięknymi, spiczastymi tutaj górkami. I też są groty.
A kotwicę kto rzuci?
O, kotwicę ja rzucam, trzymaj. I tak?
Pokaż.
I tak.
Nie. Tak, ci pokażę. No dobrze, masz tak. Tak. I tak.
To seniora robi la bomba. I tu muszę stanąć?
No, stópki.
Ale to się całe trzęsie. No chyba nie.
No dalej.
Nie, chyba nie.
No dalej.
No chyba nie. Chyba jednak tu.
No dalej. No tutaj jest gorzej. Woo! Ale bomba?
Proszę pokazać, jak się skacze. Jak wolisz.
To bomba.
To bomba.
Ale buja trochę, poczekaj. No nie, się nie utrzymam.
Niemożliwe.
Ole.
Tu nie buja. Co za grecki Bóg. Normalnie. Prawie jak Leonardo.
Salto będzie do tyłu.
A zabrałeś, co miałeś zabrać ze sobą z pokładu?
Zaraz wyłowię.
3, 4.
No. O, ale mnie ochlapało.
O Jezu, o Jezu. Replay, replay! To teraz zaczynamy kąpiele w tym oto miejscu. Jesteśmy sami, więc możemy się kąpać tak, jak lubimy najbardziej. Ci, co wiedzą, to wiedzą. Płyniemy do Cala Luna. Odstawiliśmy łódeczkę i Cala Luna słynie z tego, no, że jest ładna, a po drugie, że są tutaj takie jaskinie. O, właśnie takie. I tu są największe. Ciągną się wzdłuż całej plaży, a ta to jest najsłynniejsza grota. Nie ma tak se gadać i do kamerki jak się płynie, nie? <laughs> Daleko, co?
Możemy iść dalej jak coś.
Nie wiem, bo zaczyna śmierdzieć kupą.
Tak? Nasi to byli.
Ale tutaj nie wiem.
Pomarańczowy piasek jak na Marsie.
I w ogóle chłodno, nie?
Znaczy nie byłem, ale podobno.
Ale tu jak pięknie, nie? Z tej strony ona wygląda na morze.
No.
No i tutaj właśnie widać te groty w oddali. A tu widać wesołych Włochów. Sami chłopcy.
To co, popłyniesz, a ja z nimi wracam.
Ty z nimi?
Wracam z nimi, a ty dalej.
Nie, ja wolę z nimi, a ty płynie.
Aha, jasne.
<laughs> Dobra, płyniemy. Ale niesamowite są te groty, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tam jest szósta. No to wracamy z naszej wyprawy całodniowej, tutaj w okolicach Cala Gonone. I jak twoje wrażenia?
No plaże przepiękne, naprawdę polecamy wam.
Plaże są przepiękne.
Jak ktoś nie ma odwagi prowadzić takiej łódki, to mówię, że to nie jest nic skomplikowanego, ale trzeba uważać na skałki. Jest to trochę takie no, nowe doświadczenie, więc warto sobie popróbować gdzieś tam na otwartym terenie, znaczy morzu, ale jest też opcja popłynięcia takim stateczkiem zbiorowym, w ramach wycieczki po prostu.
Tak, dużym stateczkiem i też to jest fajne, że oni na tych dużych plażach wysadzają ludzi, mają turyści jakiś tam czas na to, żeby się tą plażą nacieszyć, w tych najbardziej znanych. Ale no, na Cala Goloritze w związku z tym, że ona jest najmniejsza, no nie wysadzają. Natomiast nam się akurat Cala Goloritze najbardziej nie podobała, czyli ta najsłynniejsza.
Tak, chociaż byliśmy jako pierwszą odwiedziliśmy i może to jest nawet lepszy pomysł, bo ona no, nie robi jakiegoś takiego spektakularnego wrażenia w porównaniu z tymi pozostałymi, więc
Dużo bardziej nam się na tych późniejszych podobało.
jeżeli chcecie uzyskać dobre wrażenie, to warto tam jako pierwszą ją zaliczyć, a potem te pozostałe i my tak zrobiliśmy.
No, ale no nie, no bo po prostu zdziwieni byliśmy, że uznana została za najpiękniejszą plażę świata, a no jest ładna,
Tak. A nie ma na niej żadnej palmy.
<laughs> no nie ma na żadnej palmy, ale Ale po prostu te późniejsze nam się bardziej podobały. No ale oczywiście to jest kwestia zawsze gustu. Uważamy, że dzień super udany. To było nasze pierwsze takie doświadczenie właśnie z taką motorówką. Mam nadzieję, że nie ostatnie, bo no naprawdę super forma spędzenia wolnego czasu. Mieliśmy możliwość sobie pływać gdzie chcemy, w miejscach, które sobie sami wybieraliśmy. Często byliśmy sami. Woda naprawdę krystalicznie czysta, na dnie piaseczek, więc też nie mieliśmy obaw, gdzie te kotwice zarzucić, no bo jeżeli w skały ona wleci, no to może być problem z jej wyciągnięciem. Tutaj tego nie było, więc jesteśmy hiper zadowoleni i Wam też to bardzo polecamy. Czy to samemu łódeczką, czy jakąś taką zbiorową. Na pewno jest to miejsce na Sardynii, które trzeba zobaczyć, nie uważasz?
Tak, koniecznie.
Tak. Więc my już wracamy do portu. Będziemy musieli jeszcze zatankować łódkę, zanim ją oddamy. No i wracamy do siebie. 2 godziny drogi mamy samochodem na kemping.
Cała naprzód.
Cała naprzód. I żeby nie było, to taka najzwyklejsza droga na Sardynii. Nie ma innej. Trzeba ją przejechać.